Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii z gry Disco Elysium. Dałem jakąś myśl. A cóż to, odmierzamy meldunki, że gdzieś Martinez ma ktoś zwykłe, rozsądne, umiarkowane poglądy, to z pewnością pomyłka. Jestem prawdziwym radykałem, oczywiście radykalny centrysta.
Of course, a radical centrist.
W tych jaskrawych i głośnych czasach, kiedy tysiące częstotliwości zagłuszają się nawzajem, trzeźwe myślenie to przejawia radykalizmu.
In these bright and loud times where a thousand frequencies drown one another, it's time to become a citizen of the Kingdom of Conscience.
Nadszedł czas, żeby zostać obywatelem Królestwa Sumienia. Przede wszystkim, gdzie jest to Królestwo Sumienia?
It is not a place.
To nie jest miejsce, moment, który może nadejść tylko w odpowiednich okolicznościach.
It is a moment in time that can only arise in the right circumstances.
Przez całą ludzką historię wydarzyło się to zapewne kilka razy.
In all of human history, it's only been achieved a handful of times.
I jak doprowadzić do wystąpienia tych okoliczności?
In history's greatest catastrophes have been brought about by people trying to make the world a better place too quickly.
Stopniowo. Najpierw największe katastrofy na świecie miały miejsce właśnie dlatego, że ludzie starali się zbyt szybko uczynić świat lepszym miejscem.
That's the genius of Dolores Dei.
Bo to właśnie geniusz Dolores Dei.
She recognized that progress is meaningless if its gains are lost because of instability.
Zrozumiała ona, że postęp jest nieistotny, jeśli jego zdobycze przepadają wskutek niestabilności. Prawdziwa, trwała zmiana może nastąpić tylko stopniowo, krok po kroku.
Real, lasting change can only come about gradually.
Ale co ze wszystkim, co w tej chwili jest niewłaściwe?
It is just because you live in the present doesn't mean you have the right to place your needs above the needs of the future.
Oj, oj, to, że żyjesz w chwili obecnej, nie oznacza jeszcze, że masz prawo stawiać swoje potrzeby ponad potrzebami przyszłości.
You may never live to see the kingdom of conscience.
Możliwe, że nigdy nie dożyjesz powstania Królestwa Sumienia.
Your children may not.
Twoje dzieci też nie, ba, nawet twoje wnuki mogą się tego, tego nie dożyć.
Even your grandchildren might not.
Ale to nie powód, żeby przestać je budować.
But that's no excuse. What rationality?
Cóż za racjonalność, co za zimnokrwistość.
What sang-froid?
Zaraz, w Królestwie Sumienia chodzi o to, żeby naprawdę robić coś robić, czy po prostu o zachowanie status quo?
Do you believe the status quo is preferable to chaos and bloodshed?
Wierzysz, że stan obecny jest lepszy od chaosu i rozlewu krwi? Tak.
There you have it.
Proszę bardzo.
Sometimes holding the line is progress.
Czasem trwanie na swojej pozycji jest postępem. No dobrze, ale w jaki sposób właściwie... Ale jakie właściwie jest to Królestwo Sumienia?
The kingdom is difficult to comprehend, and even more difficult to, partly because humanity will need to discard many of the categories that define and limit it today.
Królestwo jest trudne do zrozumienia, jeszcze zaś trudniejsze do opisania. Między innymi dlatego, że ludzkość musi odrzucić wiele kategorii, które dzisiaj ją definiują i ograniczają.
The kingdom of conscience is post-capitalist.
Królestwo Sumienia jest postapokaliptyczne i postnarodowe.
It's also post-industrial, post-ideological, and even post-sexual.
Jest też postindustrialne, postideologiczne, a nawet postseksualne. Brzmi niesamowicie. Alonsi, ruszamy natychmiast, wejdź w to.
Slow down, Mister Reasonable.
Spokojnie, rozsądny. Przegapiłeś ten fragment o kompromisach i niespieszności.
Did you miss the part about compromising and taking things slow?
No dobrze, w takim razie dotrzyjmy tam kiedyś.
That's right. Remember, real democracy is just around the corner for Revachol.
Właśnie tak. Pamiętaj, prawdziwa demokracja dla Revacholu czuje, kryje się tuż za rogiem, a kiedy ona nastąpi w dalekiej przyszłości, wszyscy staniemy się o wiele szczęśliwsi.
When that real democracy kicks in, a long time from
Kolejny level. Ja cały czas, e, cały czas idę w te myśli, ale strasznie mi się one generalnie podobają. Dają mi też bonusy. Jedno do konceptualizacji. Siła woli minus logika, minus logika. I chciałbym, chciałbym pójść w coś, co mi da więcej logila, e, logiki. Niska piątka asów, plus dwa do empatii, gdy rozmówcą jest Kim Kitsuragi. Proszę, Królestwo Sumienia. Minus dwa do półmroczności. Odrealnienie, tymczasowy brak odreanalizy. Internalizować. Dobra, odblokujmy kolejne miejsce na myśl. Internalizujmy to.
Czy, a mam jeszcze punkt jakiś. Dobra, w co ja bym chciał pójść? W encyklopedię? Zobaczmy, co mi jest potrzebne do testów. Empatia, ee, konceptualizacja, niemożliwy, ściana na podwórzu. W konceptualizację spróbujmy pójść. Siódemka, proszę bardzo. Akceptuj. Jeszcze mam jeden punkt? Tak, jeszcze mam jeden punkt? Nie. Tak? Przywróć. Kurde, łącznie osiem. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mógłbym pójść. Co jeszcze mógłbym pójść? Konceptualizacja, empatia, trudny ciało jako narzędzie, czas reakcji średni, zręczne palce. Zręczne palce, czas reakcji, opanowanie. Zręczne palce. Mam coś jeszcze? Nie, to już wszystko. Zręczne palce e, od wychowanek kat, katkadu. Od, aha, czyli mogę jeszcze raz do tej książki wrócić. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Albo zamiast mieszać, dokończmy rozmowę z tą e, Joyce.
You're back. Good.
Mam do pani więcej pytań o rzeczywistość.
More lessons in basic reality?
Chcę wiedzieć, czym jest pani.
Hmm.
She won't maneuver her way out of this one.
Pomrukuje. Z tego nie uda się jej wywinąć. Czym pani jest?
I am the vilest of the vile.
Jestem najpodlejszą z podłych, obnaża nagle zęby, zdrajczynią, pożeraczką narodów i noworodków.
A traitor. A devourer of... I am an ul-
Jestem ultra.
She raises the corner of her mouth, smirking, revealing a canine.
Unosi się w złośliwym uśmieszku kącików ust, odsłaniając kieł. Zaraz, ultra? Co to?
an ultra-liberal. It's a type of liberal from the revolution.
Ultraliberał to taki rodzaj liberała z czasów rewolucji. Nie cechuje go umiarkowanie.
It's uh, not the moderate kind.
Dios mio, nakreśl w powietrzu znak krzyża.
Yes.
Liberał! Tak, przytakuje niespiesznie.
I am the nether creature of the forbidden swamp.
Jestem piekielną istotą z niepomnianego bagna.
I pushed the king under a shit wagon and betrayed the revolution.
Wepchnęłam króla pod wóz z łajnem i zdradziłam rewolucję. Tacy jak ja oddali kraj kolonizacyjnej finansjerze.
My kind surrendered the nation. I can see you thought we'd gone extinct.
A więc myślał pan, że wyginęliśmy. W końcu nikt przy zdrowych zmysłach nie identyfikuje się jako ultraliberał.
After all, no sane person identifies as an ultra-liberal anymore.
W każdym razie niejawne, spogląda ci w oczy.
Not in broad daylight.
Tak naprawdę jest pan centrystą, prawda?
You're a centrist at heart, a real moralist, no?
Moralistą. Proszę powiedzieć, czy gdy się tak odkryłam, budzę w panu
Tell me, now that I've...
In her green eyes, you see a mixture of truth and self-satire.
strach? W jej zielonych oczach prawdomówność miesza się z wymierzaną w nią samą satyrą.
Decades of guilt and pride.
Efekt dziesięcioleci poczucia winy i dumy. Jest pani potworem, wybaczam pani, wybaczam pani, ale tylko dlatego, że jest pani urocza, mało mnie to obchodzi.
A devil, who being of great charm and guile sneaketh into the homes of the godly.
Diabeł, wymawia wyraźnie, z wielkim urokiem i chytrością wkładając wśli wślizgnął się do domostw istot boskich.
That dialect is ubi sunt.
Ten dialekt to ubi sunt, rozpoznajesz skądś ten cytat, to fragment sztuki pochodzący jeszcze ze stulecia franko-nigeryjskiego.
You recognize the quote from somewhere. A play written way back in the Franco-Nigerian century.
Przekonując, by, by się na jego usługi wnet stawili.
Ah, maybe you remember more than you let on, despite whatever brain damage the alcohol may have inflicted.
Och, może pan pamięta pan więcej niż daje po sobie poznać. Pozwala sobie na nieśmiały uśmiech, pomimo wszelkich zniszczeń, jakich dokonał alkohol. Ohydny diabeł, po, pokręć powoli głową.
I hope so.
Mam taką nadzieję, liczę, że będziemy mogli nadal rozmawiać w przyjaznej atmosferze pomimo mojej łuskowatości, a także pomimo szaleństwa przelewu krwi i przejęciu, przejęcia bogactwa, do jakich tu doszło.
I hope we are able to continue as friends despite my scaly bulk, and the insanity, bloodshed, and transfer of wealth that took place here. It was not the plan all along.
Nie na tym polegać miał plan.
When the dust The Liberals were the only ones left to clean up the mess.
Kiedy opadł kurz, na polu bitwy zostali tylko liberałowie, którzy posprzątać musieli ten bałagan.
By virtue of their survival, they were handed enormous power to shape the future.
Przetrwali, więc otrzymali ogromną moc, moc kształtowania przyszłości. Zwraca wzrok ku delcie.
This was all our last generation managed.
Tyle do, udało się dokonać naszemu ostatniemu pokoleniu. A pani zrobiłaby coś inaczej?
With due respect to our overlords, the eternal caretaker government that keeps Martinaise a monument to the efficacy of its artillery, I would not have relinquished sovereignty to the coalition.
Z całym szacunkiem dla miłościwie nam panujących wiecznego rządu opiekunów, którzy uczynili sobie z Martinez pomnik upamiętniający skuteczność ich artylerii. Nie zrzekłabym się niezależności na rzecz koalicji, ani tutaj w Martinez, ani w przyczółkach w Stella Maris i Delcie, jeśli nie ma ze, ze względów na
Not here in Martinaise, and not in the Stella Maris or Delta Beachheads either. If not for my own sake.
She realizes her small, cold fists are clenched.
siebie. Zdaję sobie sprawę, że jej małe, zimne dłonie są zaciśnięte, rozluźnia się.
Then for my daughters. We had an obligation to defend our sovereignty.
To na moje córki. Obrona niepodległości to była nasza powinność.
We should have burned the whole Isola down rather than let them have it.
Powinniśmy byli spalić całą tę Isolę, byle nie wpadła w ich ręce. Mądry z pani człowiek.
Perhaps
Być może jej kolczyki dźwięczą, gdy potakuje.
my intellectual vanity will be my undoing.
Moja próżność intelektualna przyniesie mi kiedyś zgubę.
You're no dummy yourself.
Ciebie też bynajmniej nie głupek. Ze mnie też.
A smart boy getting smarter, one basic term of reality at a time.
Bystrzak staje się bystrzejszy, przyswajając jedno pojęcie rzeczywistości po drugim. Jest pani patriotką?
Yes, I suppose I am.
Chyba można tak powiedzieć, ale nie mogłabym nią być nigdzie indziej.
But I wouldn't be a patriot.
Seditious talk, then.
Wywrotna przemowa. Wywrotowa przemowa, stwierdza porucznik, odkładając swoje notatki i spoglądając na kobietę. Ma pani córki?
Yes.
Tak, niezależnie od innych moich ról jestem też matką i żoną, zamyka oczy, ale tylko na chwilę.
Whatever else I am, I'm also a mother and a wife.
To co, wrócimy do rzeczywistości?
Now, shall we return to reality?
Pomyśl o czym blisko ciebie. To biały tekst, test, a tu konceptualizacja to też jest biały test. No dobra. Co to jest?
A bird?
Rozłóż ręce.
A spheniscid?
Ptak przekrzywia głowę. Sfenisyt?
A flightless bird of the polar region?
Nielot z rejonów polarnych? Proszę zgadywać dalej.
Some sort of krill hunter?
Jakiś kryjo, krylojad? Nie, chwila. Joyce unosi krwi.
No, wait.
Jest pan starożytną ruiną, symbolem pychy i zepsucia na wpół zanurzoną w słonym morzu.
You're an ancient ruin. A symbol of hubris. Of course you're not, my dear.
Twierdzi pani, że jest ruiną? Oczywiście, że nie, mój drogi.
I'm just terrible at guessing games.
Jestem po prostu bardzo kiepska w zgadywaniu. Chodzi mi o co to za miejsce.
Ah.
A, rozpościera ręce niemal równie szeroko.
This is the pier of Rue des Saint-Ghislaines, thirty-three A, where the tenants have been kind enough to rent me a slot or two.
To pomost na Rue de Saint-Ghislain trzydzieści trzy A. I miejscowi swej uprzejmości wynajęli mi miejsce. Lub dwa. Co to jest ten Rue de Saint coś tam trzydzieści trzy A?
A pre-revolutionary tenement. Old buildings are called tenements, you see, and new buildings, bâtiments.
To przedrewolucyjna kamienica. Widzi pan stare budynki? Nazywa się kamienicami, a nowe batymentami.
After les bâtiments nouveaux. But thirty-three A and thirty-three B are not nouveau.
Od les bâtiments nouveaux. Ale trzydzieści trzy A i B nie są nouveau, to stare budowle.
They're old.
Spogląda na sypiącą się fasadę.
This one used to be eight to ten stories tall, a real high-rise by the standards of the last century.
Ten budynek miał od ośmiu do dziesięciu pięter. Prawdziwy wieżowiec, jak na standardy minionego stulecia.
Built to mirror the skyscrapers across the bay in the Delta.
Miał naśladować drapacze chmur w zatoce Delty. To było jeszcze rzecz jasna sprzed wojną.
That was before the war, of course, mostly the urban middle class, I believe.
Kto tam mieszkał? Głównie miejska klasa średnia, jak mniemam, to było, była kiedyś nieruchomość klasy primo.
This was once primo real estate, before the cannons lopped four or five stories off.
Nim działa wkosiły pięć czy sześć pięter.
Splat, splat.
Kap, kap, siedząca na zniszczonym balkonie Cindy. Czacha rzuca Joyce, Joyce złe spojrzenie, przyglądając czerwony, przystawiając czerwony pędzel do swojego gardła.
You could be wrong, but from here it appears as if she's running a brush across her throat.
Możesz się mylić, ale z twojej perspektywy wygląda na to, że przesuwa pędzlem w poprzek gardła, jakby je przecinała.
Wonderful.
Cudownie.
E, co to jest? Wskaż na Cindy Czachę.
The girl in the old lady rags.
Dziewczynka z u-, w łachmanach staruszki? Tak.
Looks like a sullen and rebellious member of a teen infraculture.
Wygląda na gniewną, zbuntowaną przedstawiciela infrastruktury nastolatków.
Yes, you and I belong to the supraculture.
Infrakultury. Tak, pan i ja należymy do suprakultury.
We're common, the herd.
Jesteśmy powszechnie, jesteśmy powszechni, stanowimy stado.
The music on the radio, the food in the chain restaurant, those are all too popular for the girl in the old lady rags.
Muzyka w radiu, jedzenie w sieciówkach to są rzeczy zbyt popularne dla dziewczyny w łachmanach staruszki.
She prefers a fantasy world, an infraculture with its own dress code and vernacular.
Ona woli świat fantazji, infrakulturę z własną modą i żargonem. Niestety jest to iluzja. Azyl przed suprakulturą to mrzonka.
It is an illusion, I'm afraid.
Dobrze, teraz proszę wyjaśnić to samo jeszcze raz, jak dziecku.
There is no refuge from the supraculture.
Wszystko rozumiem.
I can't. That's how simple it is.
Nie, e, wszystko rozumiem.
One may dye their hair green and wear their grandma's coat all they want.
Proszę to jakoś bardziej skomplikować. Nie potrafię, bo to jest takie proste. Ktoś może zafarbować sobie włosy na zielono, założyć płaszcz swojej babci, paradować tak do woli.
Capital has the ability to subsume all critiques into itself. Even those who would critique capital end up reinforcing it instead.
Kapitał potrafi wchłonąć wszelką krytykę. Nawet krytycy kapitału tak naprawdę jedynie go wzmacniają.
All right. What next?
Przerwa, by niespiesznie upić łyk herbaty. No dobrze, co dalej?
Suddenly, you're not so sure you're part of the supraculture.
Nagle nie jesteś wcale taki pewien, czy ty należysz do suprakultury. Wydaje mi się, że ja mogę być częścią infrakultury.
And what would that be?
Robi wielkie oczy, mianowicie... Go.
Ha!
A, jestem skłonna w to uwierzyć.
I can see that, yes.
Sama parałam się mroczną sztuką jeszcze nie tak dawno temu, uśmiecha się tajemniczo.
I dabbled in those dark arts myself, not so long ago.
Zapewniam, że był to wskroś suprakulturowy fenomen, inkluzywny, obligatoryjny wręcz.
I assure you, it was a thoroughly supracult, nothing infra about disco, baby.
Disco nie ma cienia, infra, bączku. Jest pani disco?
Those days are long behind me.
Te czasy dawno mam już za sobą, spogląda w głąb lądu jakoś, z jakąś sarkastyczną tęsknotą.
And even in the early thirties, I would say I was more of a new girl.
Jeszcze we wczesnych trzydziestych miałam za sobą wyznawczynię nowego disco.
Disco was a minor, but still enjoyable facet of the whole thing for me.
Była dla mnie drugorzędnym, ale przyjemnym aspektem tych klimatów.
The new, a cultural era, and the name of the decade it ravished, the thirties.
Nowego, nowego. Taka epoka kulturowa, która królowała w latach trzydziestych. Owoc porewolucyjnych nastrojów Rewacholu.
It came out of post-revolutionary.
Nowe było ultraliberalne.
It involved lots of partying, as you might imagine, and champagne-coloured everything.
Jak więc pewnie się pan domyśla, imprezowanie było wtedy na modzie. Wszystko miało smak szampana.
By the looks of it, that would have been when you came of age.
To musiało być mniej więcej wtedy, kiedy wkraczał pan w dorosłość. Tak, unosi brew patrząc wciąż, wciąż na ciebie.
Now,
Myślałem, że jesteśmy w tym samym wieku. Brzmi jak niezła zabawa. Ja nie pamiętam zupełnie nic.
wasn't it Guillaume Le Million who said, if you can remember the new, you weren't there?
Czy to nie Guillaume Le Million powiedział, jeśli pamiętasz nowe, nie było cię wtedy? Zaraz, Guillaume Le Million, właśnie o nim myślałem. Co się wtedy stało?
Ah, yes.
Co się z nim stało? Tak, waha się, to nie jest centralny temat aktualnej rzeczywistości, prawda?
This is not very central to reality, is it?
Mimo to chcę wiedzieć.
I can't be one hundred percent sure, but I believe he died due to complications from venereal disease.
Nie jestem zupełnie pewna, ale wydaje mi się, że zmarł w wyniku powikłań po chorobie wenerycznej. Której?
All of them.
Wszystkich. Czyli nie zniknął w rozbłysku gwiezdnego pyłu.
I'm afraid no.
Obawiam się, że nie, ale jak mówiłam, nie jestem do końca pewna.
But then again, one can't be entirely sure.
To część jego aury tajemniczości.
It's all part of his mystique.
Proszę spytać kogoś innego, a może usłyszy pan bardziej szampańską wersję.
Ah, anyway, what other basic facets of reality should we discuss?
Eee, kliknijmy te testy. Może jakaś dwunastka się wylosuje?
Six kilometers southwest in the Valley of Dogs, Junior Officer Chad Tilbrook takes aim at a rabid black dog licking its wounds in the grass.
Proszę bardzo. Wracając, kończy wątek o jakich sprawach. sześć kilometrów na południowy zachód w Dolinie Psów młodszy funkcjonariusz Chad Tilbrook celuje do wściekłego czarnego psa leżącego w trawie swoje rany.
To his left, his partner, Emil Mullins, whispers, You heard what happened to Tequila Sunset?
Stojący po lewej jego partner Emilie Molins szepcze. Słyszałeś, co się stało z Tequila Sunset w Martinez?
And yes, he lost his mind, Tilbrook answers, fingers on the trigger.
Tak, postradał zmysły.
Don't worry, Emil.
A...
He pulls it out slowly.
Odpowiada Tilbrook, nie zdejmując palca ze spustu.
Slowly now.
Spokojnie, Emily, pociąga za spust.
He'll find it again.
Powoli, znajdę je z powrotem.
We always do.
Zawsze je znajdziemy. Czym jestem ja?
You?
Pan jest pan funkcjonariuszem MOR-u, Milicji Obywatelskiej Revacholu.
You're an officer of the R C M. Preciso mundo.
Dobrze, a czym jest Milicja Obywatelska Revacholu?
Nothing more nor less than the de facto law enforcement body of post-revolutionary Revachol, Detective.
To nie mniej, nie więcej, tylko de facto służbo-, służby porządkowe porewolu-, porewolucyjnego Revacholu, detektywie.
Yes, we are the Revachol Citizens Militia.
Tak, stwierdza porucznik, podchodząc do ciebie, aby wykonać gest obejmujący was obu. My jesteśmy milicją obywatelską Revacholu.
He's being sarcastic.
To sarkazm? Powiedziała pani de facto?
Yes, that means not de jure.
Tak, w przeciwieństwie do de jure, M O R działa na podstawie tego, co barwnie nazywa się zmierzchem prawa międzynarodowego, na polecenie rządu koalicyjnego i ku jego rozgor- rozgoryczeniu zarazem.
The R C M acts in what is poetically called the twilight of international law, both at the behest of the coalition government and to its chagrin. The R C M's responsibilities are defined by the Emergency, Wayfarer and Alliuments Acts, three pieces of legislation keeping the city in a, let's be honest, laissez-faire stasis to the benefit of foreign capital.
Co ma pani na myśli? Obowiązki M O R-u definiują ustawy o sytuacji nadzwyczajnej, o podróżach morskich i o zadośćuczynieniu. Trzy akty prawne utrzymujące miasto w, nie ukrywajmy, klatce laseferyzmu, na czym zyskuje obcy kapitał.
All three are good to know when we are out policing.
Warto znać wszystkie trzy, stwierdza porucznik, odrywając wzrok od swoich notatek. Gdzie jesteśmy, gdy jesteśmy w terenie, aby zaprowadzić porządek? Czy jesteśmy po prostu sługusem kapitału?
There's nothing basic about your role, Detective.
W pańskiej roli nie ma nic prostego, inspektorze. Faktem jest, że M O R pilnuje porządku takiego, jaki odpowiada naszym, jak się wydaje, permanentnym, tymczasowym przywódcom.
It's true that the R C M keeps everything the way our seemingly permanent provisional rulers like it.
Pochyla się do przodu.
Yet, on the other hand, I know these people.
Choć z drugiej strony znam tych ludzi. Codziennie mam z nimi do czynienia.
I deal with them daily.
Zapewniam pana, mój drogi, że nie są waszymi fanami.
Let me... The post-revolutionary decade was a disaster for the coalition government.
Dlaczego? Porewolucyjna dekada była dla rządu koalicyjnego katastrofalna.
Revachol in the twenties was hell, especially on the west side of the river.
Revachol w latach dwudziestych to było piekło, szczególnie po zachodniej stronie rzeki.
Gang warfare, a botched privatization scheme, a nuclear pile melt.
Walki gangów, sknocony plan prywatyzacji, zagrożenia odpadami promieniotwórczymi.
They called it the International Zone because no nation wanted to claim responsibility.
Nazywało, nazywali to strefą międzynarodową, ponieważ żaden rząd nie chciał wziąć odpowiedzialności za to miejsce.
The R C M restored peace where the coalition failed.
M O R przywrócił porządek, gdy koalicja zawiodła.
A true blue citizens' initiative.
Prawdziwy obywatelski czyn społeczny, uśmiecha się, nigdy wam tego nie
They will never forgive you.
That's somewhat of an exaggeration.
wybaczą. To lekkie wyolbrzymienie, wtrąca się porucznik.
In reality, ours is a mutually beneficial arrangement.
W rzeczywistości zawarliśmy obopólne, korzystne porozumienie.
Revacholians get to keep the peace in Revachol, and the coalition doesn't have to worry about it.
Rewacholczycy mają pokój w Revacholu, a koalicja nie musi martwić się o miasto.
<laughs> Anyway, sorry to intrude.
Kaszle. W każdym razie, przepraszam, że się wtrąciłem.
Please continue.
Yes, Lieutenant.
Kontynuujcie, proszę.
Permit me to conclude with this.
Zgadza się, poruczniku. Pozwolę sobie podsumować to tak.
Who you are, to me, is the police, the only legitimate law enforcement authority in Revachol.
Dla mnie jesteście milicją, przedstawicielami jedynej legalnej służby porządkowej w Revacholu.
And if those authorities drink so hard they need help recalling the basic terms of reality, well, I'm here to help.
Dziękuję pani. A jeśli przedstawiciele ci piją tak namiętnie, że umykają im podstawowe aspekty rzeczywistości, jestem gotowa służyć pomocą. Kłania się z uśmiechem. Jeszcze raz, czym jest M O R?
Nothing more.
Yes, we are the Revachol citizens.
To ni mniej, ni więcej, tylko de facto.
He's being sarcastic.
Aha, to już, to już tak. To sarkazm, ale
We are.
Yes, that means not de jure.
mogę wykorzystać jeszcze drugą linię dialogową. Tak, w przeciwieństwie do de jure. Nie, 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 nie.
Permit me to conclude with this. And if those authorities drink so hard they need help recalling the basic.
To już rozmawialiśmy. Konceptualizacja. Czym jest? Wybierz jedno.
A strange coldness comes over you as you look at the world.
No, nie udało się. Spoglądasz na świat, czujesz dziwny chłód, fale łagodnego kołyszą slupem.
The, the doubt is fully formed.
To wszystko.
Glad to have been of assistance.
Na razie tyle, dziękuję. Okej, kolejny level. Ja bym poszedł mimo wszystko w tą logikę, bo strasznie mi ona spadła a, przez tamte myśli. Dobra, przejrzyjmy questy. Mapa. Mogę chyba jeszcze raz spróbować konceptualizacji na, na ścianie, na podwórzu. Wziąłem konceptualizację? Nie, wzię-, nie wziąłem w końcu konceptualizacji. Czy wziąłem? No dobra, będę tamtędy tak czy inaczej przechodził, to sprawdzę. dwudziesta pierwsza piętnaście. Idealnie, żeby pójść do mieszkania tamtego gościa, który mieszka w tej kamienicy po lewej stronie. Lecimy. Jak tam się wchodziło? To było tutaj, z tej strony? Nie, to trzeba było wyjść na balkon ten po stronie prawej, zdaje się, nie? W sensie są dwa wyjścia na balkon. Jedno po lewej, drugie po prawej i te po prawej to było to, do którym się wychodziło do mieszkania tego gościa, tego palacza. Także lecimy do balkony. dwudziesta pierwsza piętnaście powinien być już w domu. Ciekawe, czy jeżeli ja już się tylu rzeczy dowiedziałem, to nadal on mi może powiedzieć coś nowego. Spróbujmy, spróbujmy z nim porozmawiać. Mhm. O, jest i on. Brązowy blask zanieczyszczenia świetlnego znaczy, że niebo jest na wschodzie. W oddali słyszysz ruch uliczny. Nad miastem zapada noc, czyli pewnie już mógłbym pójść spać po prostu. Nie ma.
Gendarmerie, you found me.
Żandarmeria, znalazł mnie pan. Młody mężczyzna z balkonu uśmiecha się do ciebie szeroko, po czym zaciąga się swoim papierosowym dymem.
His slender figure is backlit by city lights, its distant streets and motorways flashing like diamonds.
Jego szczupła sylwetka odcina się na tle miejskich świateł. Odległe ulice i autostrady błyszczą niczym diamenty. Znaleźliśmy ukryty pod kamieniem klucz. Należał do ciebie?
It was mine.
Tak, od czasu do czasu używałem go moi przyjaciele, aby mnie odwiedzać.
My friends use it from time to time to visit me.
Gdy na ciebie patrzy, w jego oczach pojawia się jakiś błysk.
So tell me, are you here to make things right again?
Więc jest tu pan po to, aby wszystko naprawić? Tak, taki jest mój cel.
Beautiful.
Pięknie, powtarza. Światło pobliskiej lampy ulicznej rzuca cienie na jego podbródek, uwydatniając smukłe kości policzkowe.
I have some good news for you.
Mam dla pana dobre wieści.
My Sunday friend is visiting me tonight.
Mój niedzielny przyjaciel odwiedza mnie dzisiejszej nocy.
I told him about you and he'd like to say hello.
Opowiedziałem mu o panu i chciałby się z panem spotkać.
Step in. He's already waiting.
Proszę wejść, już na pana czeka, oznajmia, wskazując kijem głowy mieszkanie numer dwadzieścia osiem. Swoją drogą, bardzo podoba mi się ten widok. Wskacz na miejską panoramę.
Mm-hmm. That's why I chose this place.
To dlatego wybrałem to miejsce, spogląda w dal, a rozżarzona końcówka jego papierosa świeci w ciemności.
Martinez is special, isn't it?
Martinez jest wyjątkowe, prawda?
Wait. Suddenly you're digging things?
Chwila, nagle coś ci się podoba? Szepce do ciebie porucznik, kręcąc głową. Czemu mielibyśmy chcieć spotkać swojego przyjaciela?
Trust me, you do.
Proszę mi zaufać, chce pan. Dobrze, porozmawiam z nim, ale najpierw chcę porozmawiać z tobą.
That's nice, but I don't have anything to tell you.
To miłe, ale ja nie mam panu nic do powiedzenia. To
It's my friend you...
He takes another drag of his unfiltered cigarette and looks around.
mojego przyjaciela pan szuka, nie mnie. Ponownie zaciąga się dymem ze swojego papierosa bez filtra. Rozciąga się.
It's getting dark and the neighboring windows have lit up.
Robi się ciemno i sąsiednie miasto rozświetlając jedno po drugim.
Downstairs, a cat crosses the yard, disappearing.
Na dole kot przechodzi przez podwórze, znika w gąszczu krzaka.
Besides, I've got to run.
Poza tym muszę już iść.
Something tells you you're never going to talk to an individual this cool or mysterious ever again.
Coś ci mówi, że nigdy już nie porozmawiasz z tak niesamowitą albo tajemniczą osobą jak on. Dokąd?
To the city.
Na miasto, odpowiada, wskazując niedbale ręką w kierunku autostrady.
It's a beautiful night.
Mamy przepiękną noc. Tylko jeśli obiecasz, że jeszcze porozmawiamy, to ważne.
Something
In the corner of the lieutenant's mouth as
Kącik ust porucznika ledwo grzmi, gdy wypowiadasz te słowa. Porozmawiamy, zapewnia cię palarz, przeczesując palce włosami, ale nie dzisiejszej nocy.
Just not tonight. Take care, all right?
Przesłuchaj niedzielnego przyjaciela. Proszę na siebie uważać, dobrze? Prosi z kolejnym rozbrajającym uśmiechem, po czym znika w ciemnościach.
and he's gone again.
I znowu zniknął.
Looks like it's becoming a theme for him.
Widać, staje się to już jego znakiem rozpoznawczym. Zawsze odchodzi. Czemu on zawsze odchodzi, Kim?
Who knows, detective?
To wie, detektywie, to tajemnica, odpowiada i odwraca od ciebie.
It's a mystery.
Jest pod, wraże- pod pewnymi względami tak inny, że aż ciężko to nazwać.
Different, of course.
Inny? Jego koszula czemu zawsze jest rozpięta?
His shirt.
Hmm.
His shirt.
Jego koszula.
He's trying to dive deep into the mysteries of his...
Próbuje rzucić się na główkę w odmęty tajemnicy jego koszuli.
His shirt?
Jego koszula, nie, nie.
No, I don't know why his shirt is always unbuttoned.
Wiem, dlaczego ta koszula jest zawsze rozpięta. Jego usta drżą, jakby próbował się przed czym powstrzymać.
He's barely holding it together.
Ledwo trzyma się w garści. Niewiele więcej może
It's all he can do.
Come on, detective, let's go.
zrobić, żeby nie wybuchnąć śmiechem.
We've got a potential witness to interview.
Daj spokój, detektywie. Mamy do przesłuchania potencjalnego świadka.
His Sunday friend, remember?
Jego niedzielnego przyjaciela, pamiętasz? Pyta, wskazując skinieniem głowy znajdujące się przed tobą drzwi mieszkania. Okej, czy dostałem questa, żeby z nim jeszcze się spotkać? Bo on powiedział innej nocy, że się możemy spotkać, ale coś mi mówi, że jednak nie dam rady. Ej, mogę wejść do jego mieszkania. Najsik, najsik, najsik. Coś tutaj znajdę ciekawego? O, spróbujmy. Prochy mogą zwiększyć limity, ale szkodzą mojemu zdrowiu. Wow! To jest to mieszkanie numer dwadzieścia osiem, jego niedzielny kolega. Dobra, w takim razie tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Dzięki wam wszystkim za uwagę i do zobaczenia już jutro o godzinie szesnastej.